To jest podcast Irytacje, czyli o sztuce zdrowego nakręcania się.
A z waszych głośników lub słuchawek nadaje Kamil. Pierwsza fala tego szału zakupowego za nami, czyli Black Friday minął i zaczynamy zaraz kolejny ten etap, już nawet go zaczęliśmy, czyli no, kompletowanie prezentów, a co za tym idzie kolejny <laughs> szał zakupów. I ja ostatnio tak przy okazji tego święta wyprzedaży zacząłem się zastanawiać nad tym, jakim ja jestem konsumentem. A to jest bardzo ważna rzecz, żeby się nad tym zastanowić. No, pomimo, że wiadomo, że takie cechy jak miły, uprzejmy do osób, które mnie obsługują, to jest dla mnie standard, a jeśli wy tacy nie jesteście, to spadajcie i wejdźcie sobie w internet i kupcie coś z Shein i nie zawracajcie głowy ludziom. No i ja sam przez to, że pracowałem przez jakiś czas, no powiedzmy na granicy handlu, to lubię, uwielbiam zakupy <laughs> online. I może to jest właśnie coś dla mnie gorszego, bo ja jako osoba, która bardzo dużo analizuje, to mogę sobie wejść i poczytać te recenzje. I tak czytam często te recenzje i jakby wiem, że to ktoś, no, ktoś za kasę kupił, no bo jak widzę taki, taką, taką opinię, która wymienia dokładnie z nazwy funkcję, że na przykład mamy odkurzacz i w tym odkurzaczu jest system ultra mopping, fighting, dirty system, to no, żaden normalny konsument nie zapamięta tej nazwy i nie będzie wymieniał, że ten <laughs> system dokładnie z nazwy Ultra Fighting Dirty System i tak dalej jest fenomenalne i sprawia, że czyszczenie podłóg jest teraz no, wspaniałe, a dzięki Anti-Dusty Cleaning five Generation Profile umożliwia mu utrzymanie po prostu nieskazitelnej czystości pod względem kurzu. No, jak mamy coś, to jak ja kupuję, no to to, co ja uważam, to no fajny, na przykład fajny odkurzacz, dużo trzyma na baterii i nie będę wymieniał, że ta bateria jest, nie wiem, jakiejś tam dziesiątej, którejś tam generacji, wymieniając dokładnie jakąś nazwę marketingową, bo mnie to no jebie za przeproszeniem, jak to się nazywa, więc potem poznać jakąś kłamliwą recenzję, ale wiecie, jak ja się nakręcę i na przykład będę szukał tego odkurzacza i będę chciał kupić to i któryś model mi się spodoba i pomimo, że ja wiem, że te komentarze są kupione, to ja będę się lepiej czuł, o kurde, to ma dobre komentarze i będę jakby red flag taki miał, <laughs> że będę ignorował, że to są właśnie no kłamliwe te i, i, i to mi pozwoli tak się poczuć lepiej, że ja wydaję pieniądze, no ale wydaję pieniądze na produkt, który ma zajebiste recenzje. To jest tak samo jak kupisz coś sobie i później <laughs> czytasz na YouTube recenzję Czytasz, Boże, no oglądasz re- recenzję, słuchasz recenzję na YouTube i trafisz na taką nieprzychylną. Dajmy na to, siedzisz, przeglądasz przez miesiąc telefony, porównujesz funkcje, a tu lepszy aparat o jeden megapiksel, a tu bateria trzyma o pięć sekund dłużej, a tu ma lepszą funkcję, yy, yy, nie wiem, jaki telefon może mieć jeszcze funkcję, no ale jakąś pięknie nazwaną, że tam ekran, ultra, color, yy, yy, cleaning, co, no nie, no wiecie, wiecie o co chodzi. To taka wspaniała nazwa tej funkcji. No i już tak nie wiesz, co kupić, czy to, czy tamto i się tak zastanawiasz, romantlik w głowie, czytasz te recenzje przed tym, no i dobra, kupujesz jednak ten telefon, ten, który ma ten jeden megapiksel lepszy yy, i jesteś dumny z tego zakupu, no i już tak dodałeś do, do koszyka, yy, przeszła ta płatność i czekasz, wie, wiecie, już sekundę po na kuriera. No i czas oglądać wtedy recenzję. No i znajdziesz taką recenzję na YouTube, która <laughs> mówi, że nie, ten telefon to jednak chujowy jest, ten, ten aparat to słabo te zdjęcia robi, a ty akurat kupiłeś ten telefon, bo ten jeden megapiksel był większy. No i co robisz? No mówisz, a pierdoli za przeproszeniem głupoty i wyłączysz tą recenzję i szukasz taką, która powie, który recenzent tego telefonu powie, o no przez jeden megapiksel lepiej ten telefon robi zdjęcia i ty wtedy uznasz, o to jest dobra recenzja, ten gościu się zna. I próbujesz sobie tak zakłamywać tą rzeczywistość. No ale wiecie, no trzeba tak realistycznie patrzeć na to, że te recenzje no będą po pierwsze w jakimś stopniu kupione, po drugiej stronie my różnie używamy dane produkty, więc yy, nie uważam tego za coś złego. Jeśli ja już wydam kasę, to wolę no już pooglądać jakieś recenzje, które będą mówiły, ale zajebisty sprzęcior, prawda? <laughs> No i teraz właśnie wprowadzili tą, tą funkcję też w ogóle, że tam cena sprzed trzydziestu dni. Ja się niestety dałem na to nabrać. Nie popatrzyłem, moja głupota, ale ja mam dużą wadę wzroku, więc mówię palicho, no. Próbowałem dalej siebie tak udobruchać tym, że co kupione w Black Friday, nawet <laughs> jeśli nie miało to promocji, to jest jakby kasa zaoszczędzona, no bo słuchajcie, kupiłem grę na Black Friday. Co z tego, że cena tej gry w ciągu trzydziestu dni była dokładnie taka sama, a ja nie zauważyłem, że ta kwota po przecenie odnosi się do ceny początkowej i kupiłem. Kupiłem tą grę. No i teraz gram w tą grę i zajebista jest ta gra i dalej mam z takim poczuciem, <laughs> że ja zaoszczędziłem, bo kupiłem w ten dzień. Nie, ja jestem po prostu strasznym typem zakupoholik. Nie, nie jestem zakupoholikiem, ale jestem strasznym typem konsumenta pod tym względem, że daje się na te wszystkie takie właśnie sztuczki. No niestety.
I są takie, się mówi, że trzeba poznać, że tu typ język, o, język miłości trzeba poznać, że trzeba zobaczyć, jaki ty jesteś, ha, jaki ty masz charakter, jakie cechy, wiecie, jakieś takie mm, filozoficzne, czy tam psychologiczne o, typy charakteru i tak, że to musimy się dopasować. Y, jest takie coś, że sobie sprawdzasz właśnie, odpowiadasz na pytania i, i wychodzi ci, czy ty jesteś, jakim tam typem jesteś osoby i możesz sprawdzić, czy wiecie, jest między wami przyciąganie i to się tak sprawdza, czy jako na stopie przyjacielskiej, czy związkowej. To ja uważam, że dobór osoby, z którą idziesz na zakupy, też jest bardzo ważny. Bo ja jestem takim konsumentem, jakie to jest ładne słowo profesjonalne, jestem takim konsumentem, który ym, rzecz bardzo potrzebna mu będzie kupował z taką niechęcią i długo będzie się zbierał. Wiecie, no przydałyby mi się jakieś dżinsy, no ale kurde, no te dżinsy, czy to mi teraz faktycznie jest potrzebne? No i spodobają mi się jakieś dżinsy, dobra cena, no ale czy to teraz na pewno muszę kupić, a może w następnym miesiącu, a co jak mi się to jednak nie spodoba? No wiecie, no jednak, no mam te dżinsy, to co sobie kolejną parę będę kupował. No i tak analizuję i tak strasznie ociężale mi to idzie. Ale jak mam kupić coś kompletnie niepotrzebnego, to ja nagle się tak odpalam, jestem w stanie po prostu no, wydać tysiące, bo to jest coś fajnego. Idę do sklepu, takiego jakiegoś na przykład Obi czy coś, takiego sklepu, wiecie, budowlanego, co mnie w ogóle takie rzeczy nie kręcą i nie mam przyjemności, żeby chodzić po takich rzeczach, po takich sklepach, ale jak już wejdę i na przykład rzuci mi się, o kurde, ale zajebista glebogryzarka, ile to ma funkcji i już mi się oczy zaświecą, pomimo że policham, policho mi glebogryzarka, <laughs> w ogóle bym tego nie użył, ale od razu ja chcę to kupić, bo to ma pięć funkcji i, i, a nie daj Boże, jeszcze ta glebogryzarka będzie pięknie zapakowana, będzie pięknie wyglądała, będzie miała złote akcenty. I ja od razu mam potrzebę, żeby to kupić. I jestem skłonny, niewiele myśląc, przyłożyć tą kartę i wejść z tą glebogryzarką i później się tak udobruchać pod tym względem, no wiesz, Kamil, no, no to jest inwestycja w przyszłość. Taka glebogryzarka może teraz nie jest ci potrzebna, ale ta inflacja idzie do góry, to, no, to, to jest dobry zakup. Ja będę sobie tak racjonalizował takie durne zakupy. Pójdę yy, i, yy, i pójdę na, na, na jakąś taką, wiecie, yy, wszystko za pięć złotych i nagle wszystko mi się podoba. Wszystko, ja bym wszystko sobie kupił. O, ale piękna donica. Co z tego, że ja nie mam ręki do kwiatów i nic w tej donicy bym nie miał, no ale mi się podoba, bo jest taka estetyczna, ładnie zapakowana. No to jest po prostu okropna cecha i dla mnie jednak teraz będzie ważne, jako dorosła osoba, która chce oszczędzać, zacząć oszczędzać, wiecie, trzeba budować poduszkę finansową, prawda, na ten dom, na tą działkę, no, no trzeba jakąś tutaj już myśleć o takich dorosłych rzeczach. Ja nie mogę wydawać głupoty jak glebogryzarka.
Więc ja teraz wpadłem na genialny pomysł, żebym chodził na zakupy z osobą, która, je, która ma charakter, a po co ci to? I wiecie, pójdę na zakupy i nie będzie taka osoba, która będzie mi wtórowała, taka jak ja, ale zajebista glebogryzarka Kamil, no nie no, słuchaj, no faktycznie ma pięć funkcji, no ja bym, jak ja bym miał kupić, to bym kupił. I, i to mnie tak nakręca. A jak ja pójdę na zakupy z osobą, która powie, a po co ci to? Ja oczywiście się wewnętrznie zagotuję, zirytuję, kompletnie się zirytuję i będę dawał dziesięć kontrargumentów. No przecież to ma pięć funkcji gryzienia gleby, to ma smart analizę jakościową tej ściółki, czy czego tamkolwiek. Ale finalnie ten neuronik, jak ja to zawsze mówię, zadziała i tak popatrzę, no może faktycznie teraz glebogryzarka nie jest mi potrzebna. Pójdę, wpadnę na pomysł, bo chodzi za mną już od dłuższego czasu kupno monitora. Kupię sobie monitor. Będę miał taki, no, yy, smart flow, czy, czy, czy nie wiem jak to nazwać, ale taki pro, no, proces taki, że tak wiecie, będę mógł te ikonki z, z laptopa przesunąć na monitor i tu będę miał taką, no, o, będę nagrywał podcast, prawda? I, i I na jednej stronie będę miał na przykład jakiś sobie tekst, koncept, a z drugiej strony na przykład yy, będę miał ten program do nagrywania, no to jest mi strasznie potrzebne. Ja tak siedzę, oglądam te monitory i, i już wielokrotnie byłbym skłonny to kupić. I całe szczęście, że tak rzadko chodzę do sklepów, bo jakbym przeszedł przez alejkę z monitorami, to od razu by karta zaświeciła się już w moim ręku, yy, trafiłaby do mojej, oczy by mi się zaświeciły, a karta by trafiła do mojej ręki i już bym pewnie kupił monitor, bo na przykład, no, zobaczyłbym, no kurde, trzysta złotych monitor, no to <laughs> kupuję. A z drugiej strony będę miał kupić yy, mydło i będę analizował, czy warto dopłacić dwa złote do mydła. No kurde, no te op- opakowanie jest ładniejsze, tu, tu ma więcej tej glicerynki i tak dalej, ale będę jakoś tak bardziej racjonalizował. No Kamil, to jest tylko mydło, tak? No i no to kupuję te tańsze. Ale nie. Przy, o, przy rzeczach yy, droższych, gdzie powinno się szukać oszczędności i można naprawdę coś fajnego, może troszkę brzydszego kupić, to ja i tak będę skłaniał się do tego i będę racjonalizował pod tym względem, że no to jest ładniejsze, jak już wydaję tyle kasy, to dopłacę za to, żeby coś było ładniejsze, żeby miało... I to jest straszne. Dlatego ja potrzebuję chodzić na zakupy z osobą, która będzie mówiła, a po co ci to? I finalnie będę wychodził z niczym. I to jest najważniejsze. Zadajcie sobie pytanie takie, czy chodzicie na zakupy z odpowiednimi osobami? Czy nie nakręcacie tego zbędnego konsumpcjonizmu i później płaczecie na koniec miesiąca? Wiecie, to taki jednodniowy miliarder. <laughs> Milioner. <laughs> Nie idźmy, miliarder, to za daleko poleciałem, ale jednodniowy tysięcznik? Nie wiem, o Boże, wiecie, no...
Nie, nie, nie liczę w milionach <laughs> swojej wypłaty, więc yy, to jest bardzo ważne. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby nie, nie, nie robić takich jakichś durnych rzeczy. Jak pójdę i będę miał taką osobę, która będzie mnie stopowała, to ja sobie w późniejszym czasie podziękuję za to. Dlatego jak wiecie, że koniecznie muszę kupić sobie dżinsy, koniecznie muszę kupić sobie piekarnik, koniecznie muszę kupić mikrofalówkę, w której oczywiście talerz będzie gorący, a jedzenie zimne. I wiem, że to jest taki zakup, który planowałem i mam to przemyślane, ale nie mogę się zebrać, ale no jest mi to potrzebne. To szukam osoby, która ze mną pójdzie, która będzie wtórowała mi. Kamil to jest genialny zakup. Kamil to ma funkcję grillu. Kamil to ma funkcję pary, czyszczenie parą. Kamil, te dżinsy leżą na twojej dupie perfekcyjnie. I będzie mi, będzie mnie nakręcała, żebym ja to kupił. Ale jak będzie już koniec miesiąca, a ja będę przechodził przez alejkę z glebogryzarkami, <laughs> to ja mam nadzieję, że będę miał osobę, która powie, a po co ci to? Że będzie ten typem osoby, która wszystko żałuje, nic nie kupi. I ja wtedy przejdę tą energią, powiem, przyjmuję tą energię i wyjdę bez glebogryzarki. Więc lekcja jest taka na koniec tego odcinka, żeby dobierać odpowiednie osoby do odpowiedniej sytuacji. I nieważne są tam języki miłości, nieważne są wszystkie inne rzeczy. Najważniejsze, żeby kasa w portfelu się zgadzała, <laughs> a będzie się zgadzała wtedy, kiedy odpowiednio do nastroju dobierzemy osoby. Chcemy coś kupić, bierzemy osobę, która będzie nas nakręcała. Nie chcemy nic kupić, bierzemy osobę anty. A po co ci to? I bądźmy też wsparciem dla tej drugiej osoby. Słuchajcie, z którymi idziemy na zakupy. Wyczujmy najpierw, a ty masz pieniądze, a jest ci to. Tak wiecie, wyczujcie grunt, <laughs> jak już mówimy o glebie, wyczujcie ten grunt i odpowiednio się za- zachowajcie. I wtedy będziecie zajebistymi y, osobami, przyjacielami, partnerami, czy czymkolwiek tam jesteście. Portfel zawsze nam podziękuje. A jest kasa, to jest, <laughs> to jest dobrze. <laughs> Więc ja się z wami żegnam, idę kompletować prezenty na święta, odpowiednio dobierając osobę do sytuacji, więc żegnam się <laughs> z wami. Kupujcie rozważnie. Cześć.
A nakręcał się i irytował autor podcastu, Kamil Wojtczak. Dodaj podcast do ulubionych. Ustaw przypomnienie, aby nie przegapić nowego odcinka. Dzięki.